Okej, otwieramy sobie tutaj. <gasps> Wow, zajebiście dużo szczurów, dobra, jebiemy gnoja. Je, o, ale dostał! Oh shit, crit, zajebiście. Boom. Slap in the... Slap. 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 Dobra, mm, you now have iron key. Dobra, mam jakiś key. Scroll of ra Raido. Scroll of Radio. Znalazłem racje żywnościowe i Scroll of Kaunan. Kaunan, nie wiem po co, co to jest niby. Dobra, zabiłem szczury! Zajebiście. Jak się nazywa ten addon do mapy? <laughs> Nie troluj mnie. Dobra, czekaj, a zobaczmy, co to są te scrolle. Co to jest? A parliament scroll with the writing title of rune. Drop, throw, read. Do you really want to cancel this scroll usage? It will be consumed anyway. What? A, bo to jest scroll of un identify. Identify. Aha, okej. O, to złoto! Znalazłem trochę złota. Nie, użyłem jakiegoś scrolla, to jest scroll identyfikacji chyba tak jak w Diablo. O mój Boże. Na dwadzieścia cztery godziny stream. Dziękuję, Pope! To, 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 to. Jej, ciusiu! Suby lecą i dotacje, dziękuję bardzo, Pope! I witam cię, Lukisen. Lukisen, szykuj strzałę, uwaga, szykuję strzałę. Dziękuję ci bardzo i witam. Witam w gronie moich subskrybentów. Dobra, idę dalej, Lukisenie. O! O kurde, pa... Jeb, znalazłem jakieś dildo. Znalazłem różdżkę, ale jestem Knightem i walę z Axa, a nie z Wanda. I... Jew... Jew... Wand? Czy to jest żydowska różdżka? Czy ja znalazłem żydowską różdżkę? <gasps> Nothing happened. Mam żydowską różdżkę, którą mogę używać, ale super. Zajebiście. Szczur! Dobra, czekajcie, zajebiemy mu z różdżki Żyda. Uderzymy go różdżką Żyda. Zap. O, jest w amoku! Teraz mogę... Slap! Yeah! <laughs> Yes! Ale gościa skasowałem. O mój Boże. Dobra, pochodzimy jeszcze sobie po tym dungeonie, bo tutaj... Szczur! Jep, jep. Kurde, granie Warriorem to był najlepszy pomysł, jaki kiedykolwiek miałem. Rudy, ale daje radę. Dobra. Dobra, użyjmy, użyjmy różdżki. Eee, a, bo tutaj mam chyba wytrzymałość moich przedmiotów. Dobra. Zap. Piu.
O, już nie działa mi różdżka. Lejemy gnoja. Okej, jest dobrze. Eee. To jest Żyd, żydowa różdżka. Nie ma jak mieć żydową różdżkę, kurde. Więc pójdziemy tutaj na dół. To wygląda jak pułapka. O nie! Jestem sparaliżowany, dobra, nie idę tam, to była pułapka. Oj, dobra, to jest jakiś szczur. Lejemy gnoja. Dobra, pokasowane. Okej, myślę, że możemy iść już na dolny poziom. Tam znajdziemy może lepsze przedmioty. Chyba gdzieś tu było, nie? Jest, dobra, zejście na dół. Ciu, jej! Yes, master. Co to za gówno? To nie jest gówno, to jest Pixel Dungeon. To jest taki przegląd gierek, robię przegląd gierek na Androida. Możecie to ściągnąć na swój telefon już teraz i sobie pograć oczywiście. O mój Boże, czy to jest wilk? Czy to jest, czy to jest wilk? Są dwa, dwa potworki, czy ja dam radę? Oż ty. O! Dobra, zabiłem wilka, ale jest jeszcze szczur. Dodge. Jej, poziom drugi. Dobra, mam, mam level dwa. Oh yeah, level drugi. Co ja tutaj mam? Easy for your enemies to dodge their attacks. O co tutaj chodzi z tym? O to? Choose direction to throw. Aha, mogę coś rzucić, dobra. Myślałem, że tu mam jakiś... O, jest tu szczur. A, czyli mogę poczekać jedną turę, żeby na przykład on podszedł, czy nie? O, jest, dobra, czyli to jest do przeczekania. Oż ty. Slap, slap. Coś, coś zrobiłem. A, new badge, dziesięć enemies slain. Dobra, zabiłem dziesięciu przeciwników, super. Dziuży, je wcis. Takie drzewko, naprawdę? Ale dla mnie to i tak jest ten, różdżka Żyda. Tupu, tupu, tupu. Tupu, tupu, tupu. Czekajcie, bo coś tutaj było. Jak tu byłem, to coś się pojawiło. You are starving! O mój Boże, jestem głodny! Holy shit, czekajcie, bo jestem głodny. Dobra, eat. Dobra, zjadłem. Gdzie jest przeciwnik? Dobra, przeciwnik jest tutaj. Dobra, idziemy dalej. Nie wiedziałem, że tu jest nawet taka zaawansowana mechanika jak, jak ten. Dobra, wiecie co, złazić na dół nie będziemy. Pójdziemy sobie tu mniej więcej. Tu nic nie ma. Jestem zamknięty tu?
Szczur mnie goni. Noż ty dziadzie. A szczura nie mogę zjeść? Zjadłem sobie szczura. Nie no, fajna gierka, powiem wam, fajna, fajna gierka. Kto mi w ogóle ją polecił? Kto, ktoś w nią gra tutaj tak bardziej? O mój Boże, znowu tutaj są dwa przeciwniki. No najpierw ten. Dodge skasowany. To jakiś... O mój Boże, to jest pojemniczek z białą mazią. Ja nie chcę pojemniczka z białą mazią, goddammit. No, takie scrolle. Tu, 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 tu. No coś tu jakieś scrolle cały czas mam. Chasm, you really want to jump into the chasm? No, I changed my mind. <laughs> Można było skoczyć w dół. What? Nie, samobójcami nie jesteśmy. Nie, goni mnie! Dobra, złazimy na niższy level. Kajsk w to gra. Ja grałem i... Grałem w niej, o kurczę, powiem ci, że... Jeżeli ty, ty w to grałeś, Kajsksie, to ja nie mogę w to grać. Dobra, let's go. Zejdziemy jeszcze jeden poziom i, i będziemy, nie, ogarniemy sobie może coś ciekawego jeszcze. Jakieś inne gierki. Co to jest? You noticed something. Jestem sparaliżowany! Oh shit, czekajcie. To była pułapka! To były motylki, ja sobie pomyślałem, że coś dobrego, oczywiście. Dobra, jakiś słoik. A to jest gnol! To jest gnol, okej. O, dobra, zabiłem go. Czekajcie, zobaczmy, co tutaj jest. Who knows what it will do when drunk. Dobra, wypijemy to. Nie. Oh shit, coś mi się stało. Nie wiem co, ale okej. Co to jest? Tu wial, to jest wialka. Hmm. No, wypijemy to. Wow, ja chyba latam. Mam latający, kurde, potion latania. Czy coś. Się skończył. What? Okej, gnol. Yeah. No nie no. Celuj dobrze. Nie wiem, po co mi jest złoto, ale... Cóż, co ja będę się spierał. <sighs> Jak, wysz... jak, jak wszedłeś w posiadanie oto mitycznej zielonej puszki napoju Coca-Cola? Byłem w Tesco i zazwyczaj wchodzę na dział z puszkami, bo lubię sobie puszki ten. Okej, ominąłem to. Lubię sobie z puchy kupować e, rzeczy. Z puchy, tak. Z, z puszki, o to mi chodziło. Nie, nie, nie z puchy. Z puszki rzeczy bardzo lubię pić. E, jakoś tak smakują mi lepiej. E, I wpadłem w posiadanie tego oto napoju. Iron Chest, Paralyzed. Sparaliżowany.
Wskaźnik mojego głodu, czy co? No tam gdzieś był jeszcze jeden level w dół. Ale już nic nie będzie. Dobra, wracamy się. O nie, to jest duch! Nie, wychodzimy stąd. Kurde mać, wdepłem w ten guzik. <laughs> Wdepłem guzik, umarłem. O, nie wierzę. God damn it. Dobra, okej, spróbujemy coś innego, spróbujemy inną gierkę. Pixel Dungeon jak najbardziej spoko, bardzo, bardzo mi się podobało. Co tam jeszcze macie w swoim arsenale? Dawajcie mi jakieś fajne gierki. Yy, Coca-Cola w puszce jest milion razy lepsza, no też, też tak sądzę. Ah. Ah. Dobra, zobaczymy, co tam jeszcze macie. Dobra. Hmm, Nowa trzy jedziesz, tylko jest płatne. Nowa trzy, zaraz zobaczymy, co to jest to Nowa trzy. Neowy A trzy. Nowa trzy od Gameloft. Modern Combat. Co to jest? To jest jakaś gierka. Strzelanka? To jest pewnie korytarzówka. Na zasadzie stoisz i klikasz w co, co tam chodzi. Chyba. Chyba tak. Clash of Clans, tylko że jest na dłuższy czas, grałem chwilę. Clash of Clans to jest bardzo taki marketing, kurde. Minecraft. Minecrafta gdzieś chyba mam. Zagraj w Thor T D W, The Official Game. E, te tory takie, ja gdzieś to tam widziałem, ale to takie T D, to nie wiem, czy to ten... Tychy ory. Thor przybył! Thor, nie, dobra. Nie, nie w tym kraju. Thor. Dobra, może, może co innego, może co innego. Asphalt. A S P H A. Asphalt osiem, Asphalt osiem. Coś tam, co to ma być? Wow, super samochodówka, ściganka, jeżdżonka. Kurde, super fizyka. Dwa miliony lajków. To jest, kurde, asfalt super gra. Dobra, spróbujemy ją. Spróbujemy asfalt, zagramy sobie w asfalt. Ile to będzie miało? Zbyt mało miejsca na Airborne. Are you fucking serious? To ile to potrzebuje?
Ile to potrzebuje miejsca? Zakupy, tożsamość, zdjęcia multimedialne. Ile to mniej więcej waży? Biega się, nie stoi się jak pipka. Czemu nie beton? To miałby być beton osiem Airborne. To jest jeżdżonka, kurde. Pixel Gun trzy D. Dobra, czekajcie. E, to muszę sobie zwolnić trochę miejsca, bo jak widzicie, takie rzeczy tutaj mi się zrobiły i muszę wejść w opcje. Options. Coś, coś ten, powiem wam, że jakoś miejsca mam. Za mało, to jest jeden, to jest jeden i pół giga. O kurde, dobra. To trochę ten, wiecie co? To ja wiem, co zrobię. Ja sobie odinstaluję portala, bo portal jest chyba na tym. Ja portala tak mało gram, szczerze mówiąc. Hmm. Aha, to nie jest ten. Przenieść na tablet. To co ja mam na tym tablecie? Minecraft Pocket Edition. Oh yeah. Co ja mam na tym, tym kurde, że, że tak mi zżera miejsce? G T A? Dobra, na razie G T A odinstaluję. Później wykombinuję, jak zainstalować to na karcie S D. Ja musiał sprawdzić, co mi tak zajmuje miejsca na, na tym, na, na mojej pamięci. Dobra. Spróbujemy te Airborne pięć, sześć, siedem, Beton, osiem, jeżdżonka, dziewczonka. No, niech się ściąga. Dobra, w międzyczasie dawajcie mi może jeszcze jakieś inne tytuły. Może. Pac-Man. Pac-Mana już grałem. Jak leci? Cześć Kostek! Jak leci całkiem dobrze, tylko dzisiaj trochę taki zabiegany byłem. Więc ostatecznie jakoś tak, widzisz, no dopiero teraz usiadłem. G T A Sandomierz. <laughs> Zagram My Little Pony. Jest w ogóle gierka My Little Pony? Serio? Gdzieś pewnie jest, nie? Czekajcie. Ja teraz tutaj, o, tu sobie wezmę. My Little... My Little Pony! Prop Hunt Portable. Oh yeah, od Gameloftu. Super. Oh yeah, a to jest Equestria Girls. Zajebiście, można być tu ponisem i sobie chodzić po mieście. O kurde. Ciekawe, czy jest Ponyville. Ponyville.
Dużo lajków jest. Kocham kucyki, ale mam pytanie. Dlaczego loteria znowu kosztuje dwadzieścia różnych różowych klejnotów? Ja pierdolę, dobra. Powiem wam, że na razie, na razie nie. No. Ktoś powiedział prop hunt, prop hunt. Czekajcie. Eee, prop hunt portable. P, R, O, P. Un... Prop hunt portable.
She say she only smokes when she drinks.
Prop hunt portable.
I said, but you drink every day.
Serio jest prop hunt portable?
Turn up every night. Just young kids trying to
Chodzisz... <laughs> Ja pierdolę. Gówno, chodzisz śmietnikiem. <laughs> Zajebista opinia. I co mi z tego, nawet niepodobne do Garry's Moda. Czy to jest Prop Hunt naprawdę portable?
nothing. Look at me now. Who would've thunk it has your and your average ass wife?
O lol, czy to jest Dust? Czy to jest Dust? To wygląda jak Dust, what the fuck.
We ain't worried about the price. This a all go.
Ale bekowe.
Worry about
A czekajcie, spróbujemy to zainstalować, nie wiem, ile to ma.
I'm just focused on the night. Popping bottles over here. King got a rainforest. They can't get into the club, so they gotta wait for us. Where the we don't get enough.
Let's see how much. How much of a space do it needs?
We came for 'em.
A, a to jest w ogóle ten? To jest y, online? G T A Vice City. G T A Vice City mam. Ma, mam, mam G T A Vice City i mam G T A San Andreas tutaj. Na, na Androidzie. Five Nights at Freddy's. Nigdy nie grałem w te Five Nightsy. Czy będę na meetupie? Prawdopodobnie nie, ale zobaczymy. A, czekajcie, bo coś, się, bo coś innego się ściąga. Dobra, to ten Prop Hunt też się ściągnie. Fajnie, fajnie to wygląda.
In my bedroom, Giuseppe's on my couch. Fashion week.
Nawet troszkę podobne do Garry's Moda i jednak nie, nie, nie masz Garry's Moda, to polecam. Jak nie masz... Ja pierdolę, kto to pisał?
Help and me too.
Dostałem raka, jak czytałem.
New people.
Dobra, co tam jeszcze macie? Jakie gierki jeszcze, jeszcze polecacie tutaj na, na tego, na tego Androida? Może, może coś ciekawego macie? Dawajcie, dawajcie.
Bring through. Uh,
Ne- Nexosie!
man, we are so jaded.
Uaa, Nexosie!
We've been copping bottles on bottles.
Uaa.
I think her daddy paid.
Co ja kurwa zrobiłem?
There on my phone, dizzy looking faded, acting like we made it. Now the drinks flowing endlessly, and they all wanna be friends with me.
Co ja kurwa zrobiłem?
Money, liquor, and women.
Czekajcie, bo...
Said the night's far from finished.
O kurwa, policja jedzie! Spierdalam!
We smoke, smoke the eighth to the face, and whenever I twist, she
Siemanko, siemanko, siemanko. Uff, już wróciłem. Hmm. No na sklepie piszą ten, Dumb Ways to Die. A to widziałem, to już gra, grałem w to sobie wiele razy. No, co tam jeszcze mamy? Jelly Jump. Won z domu. Zagraj w Gothic trzy Tablet Edition. Galaxy Zero. Galaxy Zero? Co to ma być?
You stay, just stick around.
Dobra, a Galaxy...
Just I'm twisted, you twisted, I feel it too.
E, Galaxy Zero.
That feeling I get when I look at you. My butt's out of sunshine, I hope you stay.
O kurwa, to jest kosmos, to jest kosmos, szczelanka, la, latanka.
Just stick around. It's half past three, and look at all the weed we've smoked.
Nie no, co to kurde jest? Powiem wam, nie lubię takich reklam. Nic nie widzę, co tu się dzieje.
Eight to the face, and whenever I twist, she won't.
Co to ma być? Epicka podróż w galaktyce. Na jakiś statek. Haha, czuję moc płynącą w moich żyłach. Czuję mój gniew, człowieku.
Over here, green like most people.
Wygląda całkiem nieciekawie.
They won't ever understand, but this the only life we.
Oh yeah. World of Tank Blitz. Eee, zagraj w Tindera. O, te World of Tanks moglibyśmy zagrać, czekajcie. Mm. N, N, E, E, D. Need for Speed. Zobaczymy, czy jakieś Need for Speedy są w ogóle. Need for Speed Drift, Need for Speed Most Wanted, Need for Speed Shift, Need for Speed Most Wanted. Jakiś Most Wanted, ale to jest ten naj-, najnowszy Most Wanted. Ja bardziej mi się ten. The Walking Dead widziałem, Skyforce. E, The Walking Dead widziałem, to, to nie jest gierka na teraz. Skyforce, S K Y F O R Skyforce. Skyforce. Skyforce dwa tysiące czternaście. A to są te, te gier, gierki typu eee, latam samolotem na ekranie i milion przeciwników. To jest bekowe, lubię takie nawet gierki. O kurwa, co tu się dzieje? To pół świata się kręci. O kurde, to jest rozpierdziel. Kiedyś grałem w takie gierki na P S dwa. Kto to krzyczy? Nie wiem, jakieś tempaki kurde na zewnątrz. The Elder Scrolls Skyrim. Order and Chaos, zajebiste M M O. Gra, grałeś dużo, opowiadasz. Order and Chaos. Order and Chaos. A wiecie co? Zobaczymy, czy mi się ściągnęło tutaj. Te, ta gierka, czy mi się ściągnęła. Prop Hunt, zainstalowano pomyślę. Dobra, zagramy w tą ścigałkę, szybkałkę.